Załóżmy w rozwiązaniu, że prawdopodobieństwo wygrania w pojedynczej partii jest równe 1 druga. I oznaczymy to małą literką P. Niech to będzie tak zwany sukces. Natomiast porażkę oznaczymy małą literką Q i prawdopodobieństwo porażki równa się 1 odjąć 1 druga, czyli od prawdopodobieństwa całkowitego odejmujemy prawdopodobieństwo sukcesu i otrzymujemy prawdopodobieństwo porażki. Oba prawdopodobieństwa są identyczne. I teraz będziemy chcieli policzyć prawdopodobieństwo wygranej partii w 6 rozegranych partiach, ale chcemy wygrać mniej niż 3 razy. Więc oznaczmy małą literką n liczbę rozegranych partii. Będzie ich 6. Natomiast literką K oznaczmy sukcesy. Sukcesów możemy nie mieć. Możemy mieć jeden sukces, czyli wygramy jeden raz lub dwa razy. I to będzie oznaczało, że wygraliśmy mniej niż 3 razy. I teraz, jeśli w zadaniu mamy takie doświadczenie, w którym możemy wyróżnić sukces lub porażkę, albo sukces i porażkę, to wówczas zastosujemy w rozwiązaniu tak zwany schemat Bernoulliego. I tutaj będziemy korzystali z następującego wzoru. Więc chcąc policzyć prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego, A' w tym wypadku, tak, bo chcemy wygrać mniej niż 3 razy, policzymy to przy pomocy schematu Bernoulliego, wpisując odpowiednie miejsca, odpowiednie liczby. To tak, najpierw w miejsce literki K wpiszę 0, następnie w miejsce literki K wpiszę 1 i w miejsce literki K wpiszę dwójkę. Dobra, i teraz to ładnie sobie tutaj rozpiszmy dalej ze wzoru. N nad K, czyli to jest symbol Newtona, to będzie w pierwszym przypadku 6 nad 0, w drugim przypadku będziemy mieli 6 nad 1, a w trzecim przypadku będziemy mieli 6 na 2. 6 nad 1 bierzemy stąd, a 6 na 2 bierzemy stąd. Tutaj dopiszmy prawdopodobieństwo sukcesu, 1 druga, 1 druga, 1 druga i każde z tych prawdopodobieństw podnosimy do potęgi k, czyli kolejno mamy 0, 1 oraz 2. No i jeszcze prawdopodobieństwo porażki. To jest 1 druga, 1 druga i 1 druga.
I to prawdopodobieństwo podnosimy do potęgi n odjąć k. Czyli kolejno 6 odjąć 0 to jest 6. Następnie 6 odjąć 1 to 5. I 6 odjąć 2 to 4. No i super. Teraz policzmy 6 nad 0. To jest 1. 1 druga do potęgi zerowej to 1. 1 druga do potęgi szóstej to 1 64. Dodać 6 nad 1 to 6. 1 druga do potęgi pierwszej to 1 druga. 1 druga do potęgi piątej to 1 32. Dodać 6 nad 2. 6 na 2 policzę tutaj, ok. To będzie 6 silnia podzielić przez 2 silnia razy 4 silnia. 6 silnia zapisuję jako 4 silnia razy 5 razy 6. Tutaj bezpośrednio zapiszę 4 silnia i 2 silnia zapiszemy tak. Następnie 4 silnia skracam, dwójkę z szóstką skracam i zostaje taki wynik 15. Więc tutaj wpiszemy 15 razy 1 druga do potęgi drugiej to jest 1 czwarta. No i 1 druga do czwartej to jest 1 szesnasta. Ok, teraz będziemy to wszystko zliczać. No to zaczynamy. Mamy tak, 1 64 dodać 6 64, dodać 15 64. Otrzymamy 22 64. I to możemy skrócić przez 2. To jest 11 32. 11 32, ok. W kolejnym kroku policzmy prawdopodobieństwo wygranej co najmniej 3 razy. Wystarczy, że odejmiemy to prawdopodobieństwo, które policzyliśmy przed chwilą, od prawdopodobieństwa pewnego. I wówczas otrzymamy 21 32. Ok, policzyliśmy prawdopodobieństwo wygranych, co najmniej 3 wygranych partii z 6 rozegranych. A teraz chciałbym policzyć prawdopodobieństwo wygranych co najmniej 4 partii z 8 rozegranych. Więc tutaj musimy sobie to wszystko od nowa rozpisać. Ja zostawię na pewno ten wynik P od A i za chwilkę tutaj zrobię miejsce I wszystko policzymy w zasadzie od nowa. Niech zdarzenie B będzie następujące. Wygrana występuje co najmniej 4 razy. B' to będzie zdarzenie przeciwne. Zauważ, że prawdopodobieństwo sukcesu porażki zostaje. Liczba rozegranych partii musi być zmieniona na ósemkę. I teraz liczba sukcesów, która nas interesuje, to będzie taka liczba 0, 1, 2 lub 3. Chcemy wygrać mniej niż 4 razy. No i tutaj zostawiłem sobie wynik z poprzedniej części. Policzmy więc prawdopodobieństwo zdarzenia B', korzystając ze schematu Bernoulliego. Czyli musimy tak mieć kolejno. P8 od 0 dodać P8 od jedynki dodać P8 od dwójki dodać P8 od trójki. To się równa. Kolejno mamy 8 nad 0. Według wzoru dalej jest P do potęgi K razy Q do potęgi n odjąć K, czyli 8 odjąć 0 to jest 8. No i dalej tak powolutku sobie to wszystko rozpiszcie dalej, nie? 8 nad 1 razy 1 druga do potęgi pierwszej razy 1 druga do potęgi siódmej. Dodać, tutaj damy znak plus, 8 nad 2, 1 druga do drugiej, 1 druga do szóstej. No i jeszcze 8 nad 3 policzymy. 1 druga do trzeciej, 1 druga do piątej. Kolejno mamy tak, 8 nad 0 to jest 1. 1 druga do potęgi zerowej to 1. 1 druga do potęgi ósmej to jest 1 256. Następnie 8 nad 1 to jest 8. 1 druga do pierwszej razy 1 druga do siódmej to jest 1 druga do ósmej, czyli razy 1 256. Dodać 8 nad 2. O, to sobie trzeba rozpisać. 8 nad 2, to tutaj może to zrobię. To będzie 8 silnia podzielić przez 2 silnia razy 6 silnia. 8 silnia zamieniam na 6 silnia razy 7 razy 8 podzielić przez 6 silnia razy 2 razy 1. 6 silnia się skraca, dwójka z ósemką skraca się.
Tak, przez 2. To jest 28. 28. Ok, czyli tutaj będziemy mogli zapisać 28 razy 1 druga do drugiej razy 1 druga do szóstej, to jest 1 druga do ósmej, czyli 1 256. Dodać 8 nad 3 teraz musimy policzyć. 8 silnia podzielić przez 3 silnia razy 5 silnia. To jest 5 silnia razy 6 razy 7 razy 8 podzielić przez 5 silnia razy 3 razy 2 razy 1. 5 silnia skraca się, trójkę z dwójką skracam z szóstką, 7 razy 8 to 56. Tutaj dopiszę 56, 250, nie. Jeszcze raz, 56 razy 1 256. Tak, bo 1 druga do trzeciej razy 1 druga do piątej to właśnie taki ułamek, taki wynik. No i teraz kolejno, co my tutaj otrzymamy? 1 256, 8 256, 28 256 i 56 256, co daje nam łącznie 93 256. Następnie policzmy prawdopodobieństwo zdarzenia B, odejmując od jedynki 93 256. To daje nam wynik równy 163 256. Ok, takie jest prawdopodobieństwo tego zdarzenia, natomiast mieliśmy to zdarzenie porównać z prawdopodobieństwem zdarzenia A, które jest równe 21 32 i to musimy doprowadzić do wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem będzie liczba 256, czyli tutaj otrzymamy ułamek równy 168 256. Okazuje się, że to zdarzenie jest bardziej prawdopodobne. Ten ułamek wygrywa, jest większy od tego ułamka, więc bardziej prawdopodobne jest wygranie co najmniej trzech partii rozgrywając 6, niż wygranie czterech partii rozgrywając 8. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Cześć!